Dlaczego wyborcy PiSu mieliby pana poprzeć przed pierwszą czy przed drugą turą?
Sprawa jest prosta. Z punktu widzenia wyborców PiSu i nie tylko, bardzo ważne jest to, żeby nie wygrał Rafał Trzaskowski, bo wtedy system się domknie. Mamy premiera, który dosyć swobodnie podchodzi do prawa w tym momencie w Polsce, którego jedynym w tym momencie blokującym jest prezydent Andrzej Duda. Jeżeli nie będzie prezydenta z opozycji, no to Donald Tusk będzie robił wszystko, co tylko będzie chciał i uważam, że to będzie fundamentalny problem dla państwa polskiego, dla naszej przyszłości. I podejrzewam, że podobnie sytuację widzą wyborcy PiSu. Bardzo im zależy na tym, żeby nie rządził Polską Tusk, a zwycięstwo Trzaskowskiego to są rządy dalsze Tuska. W związku z czym wyborcy PiSu powinni zachować się taktycznie, podobnie jak wyborcy Platformy w 2023 roku. Wtedy Donald Tusk wezwał do głosowania na Szymona Hołownię, do głosowania na Trzecią Drogę. Dlaczego to zrobił? Bo doskonale widział, jakie są sondaże i wiedział, że jeżeli Szymon Hołownia i cała Trzecia Droga spadnie pod próg poniżej 8%, to Donald Tusk nie będzie rządził. W związku z czym wolał, żeby mniej głosów padło na Platformę Obywatelską, ale dzięki temu, żeby mogli rządzić. Teraz wyborcy PiSu też muszą przeanalizować sytuację i zastanowić się, kto ma większe szanse na zwycięstwo w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim. Karol Nawrocki czy Sławomir Mentzen. Ostatnie sondaże, i to już nie jeden, ale kilka, pokazują, że większe szanse ma Sławomir Mentzen w drugiej turze niż Rafał Trzaskowski. A dlaczego? Z tej przyczyny, że
Niż Karol Nawrocki.
tak, w drugiej turze.
Tak.
Kilka ostatnio wyszło sondaży pokazujących, że w drugiej turze mam wyższe poparcie od Nawrockiego. Dlaczego? Ponieważ na mnie zagłosują zarówno wyborcy Konfederacji, jak i wyborcy PiSu, jak i wyborcy tych pozostałych antysystemowych kandydatów. Natomiast kto zagłosuje na Karola Nawrockiego, to jeszcze nie wiadomo, bo elektorat Konfederacji jakoś się podzieli. Część zagłosuje na Nawrockiego, część pewnie na Trzaskowskiego, a część po prostu zostanie w domach. W związku z czym mam większe szanse, i to wynika z sondaży, na zwycięstwo w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim. Więc jeżeli są wyborcy PiSu, którzy to pomyślą taktycznie i mają taką funkcję celu, żeby nie wygrał Trzaskowski, to już w pierwszej turze powinni poprzeć mnie po to, żebym znalazł się w drugiej turze i tam wygrał z Trzaskowskim.
Dobrze, to właściwie można powiedzieć, że część już tak zrobiła, dlatego że Karol Nawrocki od pewnego czasu ma no, wyraźnie niższe notowania, właściwie od samego początku, niż Prawo i Sprawiedliwość. On ma na poziomie dwudziestu kilku procent, Prawo i Sprawiedliwość w wszystkich sondażach ma 30 kilka procent.